Fricke, Zmarzlik i Jackie pod samym płotem idą dobrze. Zmarzlik, dojazd fenomenalny, próbuje go tam wypychać Andrzej Lebiediew. Zmarzlik próbuje się zmieścić i się mieści. I tak jak lubi, i już jest z przodu. Lebiediew teraz odsuwa się chyba ciut za szeroko, już go Holder karci, już Fricke Holdera, jest ogień tutaj, proszę państwa. Oni jakby zapatrzeni w ten Manchester chcą to kontynuować bardzo ciaśniutko za plecami Bartosza Zmarzlika. Fricke jest drugi, trzeci Holder. Andrzej Lebiediew wraca do gry, próbuje, bo tam przez moment wydawało się, że on może nawet wyjść na prowadzenie, a tymczasem spada. Jackie Holder wraca na miejsce drugie, Fricke się broni, ciasno między kangurami, z tego Łotysz może skorzystać z tej bratobójczej walki Holdera z Frickiem. Andrzej Lebiediew blisko za Jackiem Holderem wchodzi teraz szerzej i w szczycie łuku przycinka. To wydaje się niezły pomysł, ale kangury odlatują. Bartosz Zmarzlik, o nim za dużo nie mówiłem, bo załatwił wszystko na pierwszym okrążeniu i bam, zaczyna od zwycięstwa. A kto był drugi? To jest pytanie do redaktora Kuźbickiego, pseudo.
No. dziewięć lat. Patrzmy na powtórki. Bartek Zmarzlik wystrzelił niczym Janek Kwiech na inaugurację i w zasadzie bardzo szybko rozstrzygnął kwestię zwycięstwa w tym biegu. Andrzej Lebiediew to trochę próbował go odsuwać na szeroką, ale nie było w tym jakiejś wielkiej premedytacji, nie było determinacji, nie było chęcia wciśnięcia, e, chęci wciśnięcia Bartosza w płot za wszelką cenę. No i bardzo dobrze, dzięki temu na prostej przeciwległej nasz reprezentant mógł się prześlizgnąć i w zasadzie tyle go widzieli. Andrzej Lebiediew e, w tym momencie właśnie na drugim łuku pierwszego okrążenia rzeczywiście wyjechał za szeroko, ale miałem wrażenie, że zrobił to niechcący, bo on zamiast ten motocykl wyłamywać, pojechał kawałek prosto, co momentalnie wykorzystał Jack Holder, który pod niego wszedł, ale w tym wszystkim na wtedy najlepiej w sytuacji odnalazł się Max Fricke, który z kolei zaatakował Holdera, także po wewnętrznej. Natomiast w tym
Tu już wchodzimy w naprawdę poważne ściganie. Kubera, Zmarzlik, Kwiech i Kurtz ruszają. Kubera najlepiej. Kurtz tam lekko wyrzucony przez Zmarzlika. Janek Kwiech próbuje się wciskać. Kurtz leci szeroko już przed Jankiem Kwiechem. Kurtz pod Zmarzlika. Zamknął tam wjazd w drugi łuk Bartosz Zmarzlik. Czy Zmarzlik dorwie Kuberę? Dużo się mówiło o tym, że Domin no nie ma sposobu na tego Zmarzlika. Na razie wiezie trójkę, ale Bartosz bardzo szybki. Janek Kwiech chyba zrezygnował, chociaż jeszcze próbuje wskrzesić swoją maszynę. Zmarzlik za Kuberą ciśnie potężnie. Domin to wie, Domin to czuje, ale jedzie dobrą linią Dominik Kubera. Co będzie dalej? Czy Zmarzlik go znowu strzeli? W szczycie łuku zawraca mocno Zmarzlik i szuka długiej, prostej. Zmarzlik jeszcze raz go zamknie. Domin dobrze się broni. Dominik Kubera Zmarzlika wyciąga, ale on ma patent na tego Domina. Domin jeszcze zawróci, jeszcze spróbuje kontry. Zmarzlika lekko wyrzuciło. Domin czy Zmarzlik? Wydaje mi się, że Bartosz Zmarzlik. Chciałem już chwalić Domina za ten cały wyścig.
Centymetry. Zadecydowało tak naprawdę to, który z nich jako pierwszy wyjechał z pierwszego łuku ostatniego okrążenia. Może jakby się Kubera bardzo uparł, to można było skuteczniej przytrzymać tego Bartka przy krawężniku, no ale łatwo się mówi. A co powiedzą Marcela i Rafał?
Właśnie jak się nawaliliśmy, to jest tak. Biediew i Freddy Lindgren. Kwiech z Lindgrenem biją się o wejście do dwójki. Kwiech pięknie startuje. Kevin już nie jedzie. Nie wiem, czy to sprzęt, czy kontuzja. Freddy Lindgren napędza się szeroko. Leć, Fryderyku! I całe okrążenie pod płotem i już jest z przodu od rana. Mówimy, Freddy jest tutaj dzisiaj nagrzany potwornie. Ależ przeleciał to pierwsze kółko. No już Janek go nie złapie.
Swoje szanse na top dziesięć. Pomoże w tym mu na pewno absencja Kaja Huckenbecka, który wydawał się po, e, zwłaszcza po tym pierwszym biegu, dosyć mocnym kandydatem do zajęcia miejsca w czołowej dziesiątce, no ale wiadomo, że do tego nie dojdzie. E, więc ktoś e, zamiast Niemca te szanse dostanie.
Patrz, jakie wąskie są wejścia w łuki w Gorzowie, a jak długo można jechać prosto, co pokazał Frefrik Lindgren teraz.
Mhm. A jednocześnie sam Fredrik przyznawał kiedyś, że nawet on nie potrafi jechać prosto przed złożeniem motocykla w łuk tak długo i tak.
dwadzieścia pięć, Zmarzlik, Kurtz, Bewley i Freddy Lindgren. Taśma idzie w górę, Brady Kurtz nakłada Bartosza Zmarzlika, on jest z przodu, Bewley się rozpędza po dłużej, Fred się rozpędza po dłużej, Fred pod Zmarzlika próbuje, ale jest szaleństwo, Kurtz być może po pierwsze zwycięstwo w życiu, Dan Bewley za nim, Bartosz Zmarzlik dopiero na miejscu trzecim, ale będzie gonił, to nie jest koniec wyścigu, Zmarzlik za chwilę będzie wchodził pod Bewleya, no nie, idzie na okrętkę, idzie po dłużej, tam buduje prędkość, Bewley odpuścił tę dużą i to był jego błąd, Zmarzlik już jest drugi, Zmarzlik za Kurtzem, jest blisko, jest bliziutko, Brady Kurtz. Goląc trochę słabszych, ale tak było. Teraz wjeżdża do Ekstraligi, wjeżdża do Grand Prix i rzuca wyzwanie Zmarzlikowi. Żebyśmy się zrozumieli, Zmarzlik nadal jest faworytem do wygrania Mistrzostwa Świata, bo ma jedenaście punktów przewagi nad Kurtzem. Tyle, ile miał przed dzisiejszym e, dniem, bo Zmarzlik zdobył dwa punkty w sprincie, Kurtza tam nie było. Ale jedenaście punktów na cztery rundy do końca to nie jest nic nie do zrobienia. Bartosz Zmarzlik będzie o tym długo myślał, a jeszcze chciałem poświęcić chwileczkę Bewleyowi, bo Bewley też był szybki, tylko w pewnym momencie niepotrzebnie odpuścił dużą. On potrafi jechać po dużej.
Zgadza się.
W Zgodnie z publicznością w Gorzowie Lindgren, Kurtz, Frick i Kowalski idą. Lindgren dzisiaj startuje naprawdę bardzo dobrze. Kurtz już leci pod płot. Brady się tam rozpędza. Frey, Fred zamyka bramę. Brady Kurtz, ależ wszedł pod Lindgrena. Piękne, absolutnie doskonałe wejście Kurtza.
Dobrze. Proszę Państwa, Brady Kurtz wygrał trzy punkty dla Australijczyka. Oczka pana Frefrik Lindgren, punkt Matta Fricka bez punktu. Bartłomiej. Teraz tak szybko te grafiki latają, jak a fajnie byłoby
Ale ten Brady jest zajebisty. Fred, wiesz co, Fred też jest zajebisty, bo Fred się mógł spokojnie położyć.
Proszę Państwa, w finale.